Najważniejszym wyzwaniem, jakie stoi przed Europą i Unią Europejską, to jest kwestia nadążenia konkurencyjnego za resztą świata. Jesteśmy przyzwyczajeni do myślenia, że Europa czy świat zachodni jest generalnie tą częścią świata, gdzie żyje się najlepiej, gdzie jesteśmy innowacyjni, najlepsi, a niekoniecznie tak musi być. Należy stwierdzić, że są duże regiony świata, w tym przede wszystkim Azja Południowa-Wschodnia, które bardzo szybko nas doganiają, a być może niedługo nas przegonią. Co zrobić, aby Europa stała się bardziej konkurencyjna? Widzę przede wszystkim dwa bardzo ważne aspekty. To jest kwestia konsolidacji fiskalnej i uelastycznienia rynku pracy. Jeśli chodzi o konsolidację fiskalną, bardzo ważne jest, aby te kraje, które pożyczyły zbyt dużo pieniędzy, wiedziały, że tak nie należy robić i aby inni wiedzieli, że nie należy postępować taką samą drogą. Czyli niezwykle istotne jest, aby kraje bardzo zadłużone poniosły tego jakieś konsekwencje. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że proste bankructwo nie wchodzi w grę. Natomiast jakaś forma kontrolowanego bankructwa powinna mieć miejsce, zwłaszcza w sytuacji, kiedy społeczeństwa tych krajów nie widzą potrzeby wyrzeczeń. Mieliśmy 2 lata temu przykład krajów na prawie sąsiednich, Łotwy, Estonii, które były w podobnym przypadku, czy w podobnych trudnych sytuacjach jak Grecja. I tam społeczeństwa potrafiły zacisnąć pasa, udało się przeprowadzić bardzo poważne reformy i te kraje coś pozytywnego z kryzysu wyniosły. Bardzo ważne jest, aby w przypadku innych krajów, jak na przykład Grecji, która tak naprawdę na własne życzenie tak daleko się zadłużyła, również społeczeństwa to zrozumiały i poniosły konsekwencje i wyrzeczenia. Co do kwestii uelastycznienia rynku pracy, jest to niezwykle istotne, aby ten rynek był dzisiaj lepiej przygotowany do nowych wyzwań. W szczególności chodzi o to, że jeśli mielibyśmy być konkurencyjni wobec innych krajów, zwłaszcza reszty świata, mam tu na myśli przede wszystkim Azję Południową-Wschodnią, nie będziemy w stanie utrzymać takich standardów pracy i zatrudnienia, jakie dzisiaj są, zarówno jeśli chodzi o sam standard pracy, jak i wynagrodzenie. Bardzo ważne jest w związku z tym, aby nieco te kwestie przeformułować. Jak powiedział w panelu, który miałem przyjemność prowadzić pan profesor Hausner, regulacje dotyczące prawa pracy, które dzisiaj mamy, one były być może adekwatne w sytuacji, kiedy była taka era bardziej industrialna. Dzisiaj, kiedy żyjemy wszyscy w usługach, dzisiaj, kiedy ta praca jest dużo bardziej mobilna, dzisiaj, kiedy pracownicy nie są szantażowani jednym zakładem pracy w okolicy, ale mogą pracę podejmować swobodnie, również na zasadzie zdalnej, poprzez internet, wydaje się, że tak daleko idąca ochrona pracowników nie powinna już mieć miejsca, tym bardziej, że należy mieć nadzieję, że coraz większa część młodych ludzi, którzy wkraczają na rynek pracy, będą sami dla siebie tworzyć miejsca pracy, będą po prostu pracować na zasadzie samozatrudnienia.